Kiedy widzimy, co się dzieje w gospodarce, w ekonomii, w społeczeństwie, co nam fundują obecnie panujący politycy, i to bez względu na barwy klubowe, kiedy obserwujemy pewne pomysły na ekonomię, gospodarkę, na społeczeństwo i efekt tych pomysłów, który coraz bardziej dotyka przeciętnego Kowalskiego i naszych domów, to jak bumerang wraca pytanie, do jakiego stopnia według Słowa Bożego jesteśmy zobowiązani do posłuszeństwa władzy. Do jakiego stopnia musimy się zgadzać i do jakiego stopnia musimy uznawać to, co robi władza. Do jakiego stopnia mamy być poddani. To pytanie chciałbym rozszerzyć również do takiego pytania, do jakiego stopnia żona ma być uległa względem swojego męża, do jakiego stopnia chrześcijanin powinien być uległy względem przywódców kościoła lokalnego, do jakiego stopnia uczeń powinien być posłuszny nauczycielowi również w takiej zwykłej, publicznej szkole i wszelkie tego typu zagadnienia, wszelkie tego typu pytania. Biblia nie pozostawia żadnych złudzeń. Bogu mamy być posłuszni zawsze, bez względu na wszystko. Od tej jednej reguły nigdy nie ma wyjątku. W sensie, jeżeli cokolwiek Bóg nakazał lub cokolwiek Bóg zakazał, oczywiście ze właściwym zrozumieniem i przez pryzmat Nowego Przymierza, to jesteśmy temu zobowiązani absolutne posłuszeństwo. Bardzo lubię mówić, że Chrystus nie jest takim ładnym chłopczykiem, który prosi nas o atencję, tylko Chrystus jest kimś, kto nas wzywa do upamiętania. Bóg jest kimś, kto wzywa wszystkich ludzi do upamiętania i do posłuszeństwa Bogu. I przyjdzie taki dzień, kiedy On po prostu tą sprawę zweryfikuje i przywiedzie wszystkich na kolanach ku posłuszeństwu. Ale to jest jedna, jedyna osoba, której jesteśmy zobowiązani bezdyskusyjnie za każdym razem oddać pełny szacunek, pełną część i być absolutnie posłuszni. W pozostałych przypadkach, a więc w przypadku, kiedy rząd coś nakazuje lub rząd czegoś zakazuje, kiedy mąż czegoś coś nakazuje lub czegoś zakazuje, kiedy rodzice nam coś nakazują lub zakazują, kiedy nauczyciele nam coś zakazują lub nakazują, kiedy przywódcy jakiegoś kościoła lokalnego, starsi zboru nam coś nakazują lub zakazują, jesteśmy zobowiązani do posłuszeństwa zawsze poza dwoma przypadkami. Pierwszy przypadek to wtedy, gdy ci ludzie każą nam zrobić coś, czego Bóg zakazał. Wtedy zasada posłuszeństwa względem Boga jest wiodącą zasadą i mamy nie tylko prawo, ale mamy obowiązek przeciwstawić się ludziom. I druga zasada, kiedy ludzie zabraniają nam zrobić czegoś, co Bóg nakazał nam robić. Wtedy również zasada posłuszeństwa względem Boga jest wiodącą zasadą i musimy nie tyle mieć świadomość, że mamy prawo się przeciwstawić, ale musimy mieć świadomość, że mamy obowiązek się przeciwstawić. Dlatego, że zasadą wiodącą w tym temacie jest trzeba być bardziej posłuszny Bogu niż ludziom. We wszystkich pozostałych przypadkach, a więc w przypadkach, gdy ktoś nam nie nakazuje czegoś, co Bóg zakazał, lub nie zakazuje czegoś, co Bóg nakazał, po prostu mamy być posłuszni we wszystkim. We wszystkim. Po prostu mamy robić tak, jak ci ludzie chcą. I to jest bardzo proste, bardzo ogólne i bardzo oczywiste. Teraz podam kilka przykładów. Pierwszy przykład. Rząd zakaże spotykać się chrześcijanom i zakaże tworzyć wspólnot Kościoła. Wtedy mamy obowiązek przeciwstawić się takiemu rządowi. Mamy obowiązek zbuntować się przeciwko takiemu rządowi. Lub też rząd nakaże nam jakąś jedną religię i wszyscy będziemy musieli być wyznawcami jakiejś jednej religii. Wtedy mamy obowiązek przeciwstawić się takiej władzy i mamy obowiązek nie wchodzić w taką narrację. Mamy obowiązek zbuntować się, by buntem przeciwko tym ludziom okazać posłuszeństwo Bogu. I takich fragmentów Bożego Słowa jest bardzo, bardzo dużo, mówiących o tym, że ludzie przeciwstawili się władzy ludzkiej, choćby dlatego, że nakazano się tym ludziom pokłonić przed jakimś posążkiem, a groziła im za to śmierć w ogniu, w piecu pełnym ognia. Ale kiedy władza na przykład każe nam płacić wysokie podatki, no to musimy płacić wysokie podatki. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba. W pozostałym przypadku po prostu działamy bezprawnie. Kiedy władza zakazuje kraść, zakazuje mordować, to mamy nie kraść i nie mordować. I to jest chyba dla nas oczywiste.
Inny przykład. Kiedy mąż zabroni jakiejś żonie czytać Słowa Bożego, modlić się i spotykać się na przykład z Kościołem, to taka żona jest zobowiązana przeciwstawić się woli męża i postawić wolę Boga ponad wolą męża. Ale kiedy ten sam mąż powie żonie, że zrobimy remont i pomalujemy ściany na zielono, a ona by chciała na różowo, i jeżeli nie potrafią się dogadać, no to ona musi być posłuszna i w efekcie tego ściany po prostu będą zielone. Podałem bardzo prosty, bardzo śmieszny przykład, ale zawsze podaję ten przykład, kiedy omawiam małżeństwa, dlatego że jeśli mąż kocha swoją żonę jak Chrystus, to on weźmie pod uwagę, że kolor ścian nie ma żadnego znaczenia i pozwoli, by te ściany były różowe. Ale jeśli nie pozwoli, to po prostu powinny być zielone, bo żona powinna być uległa swojemu mężowi. Kiedy jakiś chrześcijanin zwraca się o radę do starszych zboru, ci starsi zboru dają mu radę zgodną ze Słowem Bożym, to on musi się ich posłuchać. Po prostu musi się ich posłuchać, albo powinien zostać wykluczony ze społeczności Kościoła, dlatego że on buntuje się przeciwko temu, co Bóg powiedział w Bożym Słowie. Ale gdyby ci starsi zaproponowali rozwiązanie, którego nie ma w Biblii, lub też nakazali zrobić coś, czego nie ma w Biblii, to taki człowiek nie jest w ogóle zobowiązany do posłuszeństwa względem tych ludzi, dlatego że autorytet tych ludzi bierze się tylko i wyłącznie z ich posłuszeństwa Bożemu Słowu. Teraz przejdziemy do tego niezwykle trudnego fragmentu Bożego Słowa, czyli listu do Rzymian trzynastego rozdziału i zastanowimy się nad tym na przykład, czy Hitler pochodził od Boga, czy Stalin pochodził od Boga. I zastanowimy się też nad tym, co tak naprawdę tu jest napisane. List do Rzymian, trzynasty rozdział. Każdy niech będzie poddany władzom sprawującym rządy nad innymi. Nie ma bowiem władzy, która by nie pochodziła od Boga, a te, które zostały, są ustanowione przez Boga. Kto więc przeciwstawia się władzy, przeciwstawia się porządkowi Bożemu. Ci zaś, którzy się przeciwstawili, ściągną na siebie wyrok potępienia, albowiem rządzący nie są postrachem dla uczynku dobrego, ale dla złego. A nie chcesz się bać władzy? Czyń dobrze, a otrzymasz od niej pochwałę. Jest ona bowiem dla ciebie narzędziem Boga prowadzącym ku dobremu. Jeżeli jednak czynisz źle, lękaj się, bo nie na próżno nosi miecz. Jest bowiem narzędziem Boga do wymierzania sprawiedliwej kary temu, który czyni źle. Należy więc się jej poddać nie tylko ze względu na karę, ale również ze względu na sumienie. Co tak naprawdę tu jest napisane? Tak naprawdę tu jest napisane, że istota, pomysł na władzę pochodzi od Boga, a nie to, że Hitler pochodzi od Boga, że Stalin pochodzi od Boga, że tego typu ludzie pochodzą od Boga. Oni z Bogiem nie mają nic wspólnego. To byli słudzy diabelscy, którzy prowadzili diabelskie rzeczy na ziemi. Palenie ludzi w piecach nie ma nic wspólnego z Panem Bogiem. Tortury, które Stalin kazał robić, nie mają nic wspólnego z Panem Bogiem i list do Rzymian absolutnie nie mówi, że ci ludzie pochodzili od Boga. Istota władzy pochodzi od Boga. Pomysł na to, żeby władza pilnowała pewnych rzeczy na ziemi, ścigała przestępców, karała przestępców, a nagradzała tych, którzy dobrze czynią, to ta istota władzy pochodzi od Boga. Taki model władzy pochodzi od Boga. Żeby nie było anarchii, żeby nie było chaosu, żeby było jakieś prawo, żeby ktoś weryfikował te prawo i tych, którzy łamią te prawo, srogo karał, łącznie z karą śmierci. Bo tutaj jest mowa o mieczu, ale to jest temat na osobne wspaniałości z nieba. Więc nie, Hitler nie pochodził od władzy, od Boga. Stalin nie pochodził od Boga. Chrześcijanie mieli obowiązek nie kolaborować z tymi osobami, tylko się im przeciwstawić i powiedzieć im, że to, co robią, jest nieprawe i zrobić wszystko, by oni nie mogli tego zrobić, co zrobili. I podobnie dzisiaj. Jeżeli jakaś władza zacznie terroryzować ludzi, jeżeli jakaś władza każe robić coś, czego Bóg zakazał, lub zakaże robić coś, czego Bóg oczekuje od nas, jeżeli ktoś będzie się posuwał do takich granic, to my, chrześcijanie, na podstawie listu do Rzymian i wielu innych fragmentów powinniśmy być narzędziem Boga. Dlatego, że największą władzą na ziemi, największą władzą na ziemi, największym głosem na ziemi, najbardziej widocznymi rękami Boga na ziemi, najbardziej słyszalnym głosem Boga na ziemi powinieneś być ty i ja. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego, do usłyszenia jutro z Bogiem. Pa.